Zastanów się przez chwilę, jakie skojarzenia budzi w tobie hasło zespół weselny. Albo lepiej orkiestra weselna, to określenie, które kelnerzy na weselach często wypowiadają pod adresem zespołów, a nawet DJ-ów grających na weselach. Czy zespół weselny brzmi ci tak samo dobrze jak na przykład zespół coverowy, czy nawet zespół coverowy grający na weselach? Albo który z DJ-ów wydaje ci się odruchowo, tak intuicyjnie lepszym DJ-em? DJ grający w klubach, czy DJ grający na weselach? Nie znam dokładnie powodów, motywów, dlaczego Kuba Krawczyk, założyciel mocnej grupy Wodzirejów, postanowił, że od tego momentu panowie od muzyki nie będą się już nazywali Wodzirejami. Przypuszczam, że jednym z powodów tego było to, że owi panowie nie chcieli już być nazywani wodzirejami, bo to się zbyt mocno kojarzy z weselami i rodzi negatywne skojarzenia. Wielu ludzi z branży weselnej, którzy tak naprawdę są wodzirejami, woli, by nazywano ich na przykład konferansjerami, bo to się mniej kojarzy z weselami.